W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, klękamy przed Tobą, niosąc w sercach wszystkie nasze rodzinne sprawy. Ty znasz każdego z nas i wszystkich, których kochamy. Prosimy Cię, pozwól nam przywołać Ducha Świętego na pomoc nam i naszym bliskim. Duchu Święty, przywołujemy Cię, błagając o Twoje cudowne działanie w naszych rodzinach. Zapraszamy Cię do naszych domów, naszych serc i umysłów. Prosimy, napełniaj nas i naszych bliskich wszystkimi swoimi siedmioma darami, wszystkim, co jest nam teraz najbardziej potrzebne. Duchu Święty, nasze życie rodzinne nie ma przed Tobą tajemnic. Zawierzamy Tobie wszystko, co jest dla nas trudne, wszystkie sprawy, z którymi tak trudno jest nam sobie poradzić. Duchu Święty, błagamy, pomóż wszystkim członkom naszych rodzin, którzy zmagają się z przeciwnościami losu, którym brakuje nadziei i wiary. Prosimy, otwieraj nas wszystkich na działanie nieba. Dodawaj nam mądrości i siły do przemiany swego życia na lepsze. Jeśli w naszych rodzinach są jakieś konflikty i nieporozumienia, prosimy, naucz nas, jak to naprawić, jak wyciągnąć rękę do zgody, jak prawdziwie po chrześcijańsku wybaczyć. Duchu Święty, niech Twoja cudowna siła napełnia nas i wszystkich, których najbardziej kochamy. Niech prowadzi nas w życiu, pozwala być lepszymi ludźmi, żyjącymi jak najbliżej Boga. Błagamy, działaj, bądź z nami w dobrych i złych chwilach. Każdy dzień pragniemy przeżywać z Tobą. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!